Hejka moi drodzy, witajcie w moim kolejnym vlogu. Dzisiaj przychodzę do Was z czymś specjalnym, ponieważ dzisiaj porozmawiamy sobie o włóczkach. Dawno nie rozmawialiśmy o nowych, ciekawych włóczkach, więc dzisiaj sobie właśnie na ten temat porozmawiamy. Ja ostatnio upodobałam sobie siedzenie na podłodze, więc dzisiaj również będę siedziała na podłodze. Bardzo podoba mi się ten kadr, jest żółto, fajnie, kolorowo, także mam nadzieję, że Wam również się podoba. I teraz uwaga, jakie włóczki mam i z kim ta współpraca. Generalnie otrzymałam taki karton. Już Wam nie pokażę, co w środku, bo tam jest niemały bałagan. Karton też jest niemały, jest parę bardzo fajnych włóczek, a ta współpraca, którą aktualnie rozpoczynam, to współpraca z marką Między Drutami. Za tą firmą stoi Kasia. Kasia prowadzi swoją działalność we Wrocławiu, co mnie bardzo, bardzo cieszy. I na chwilę obecną jest to sklep internetowy, ale już niedługo Kasia ma w planie otworzyć swoją przestrzeń rękodzielniczą, co mnie bardzo cieszy, bo to będzie świetne miejsce, do którego każdy będzie mógł przyjść. Oprócz tego, że będą jej włóczki tam jako sklep stacjonarny, to właśnie będzie ta przestrzeń, gdzie będzie można przyjść, będzie można robić na drutach, będzie można robić różne inne rękodzielnicze rzeczy, jakieś warsztaty, spotkania i tak dalej, więc naprawdę bardzo, bardzo mnie to cieszy. To wszystko będzie działo się we Wrocławiu. To już w ogóle hit, najlepiej na świecie. No i oczywiście ja Wam o tym wszystkim powiem już niedługo, kiedy będzie otwarcie, kiedy to w ogóle będzie otwarte. Na pewno zrobię specjalnego vloga, może woolcast. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda, gdzie to dokładnie się znajduje. Jeszcze póki nie ma otwarcia, no to też dużo nie mogę Wam powiedzieć, ponieważ mnie tam fizycznie nie było, więc nie wiem, jak to miejsce wygląda albo wyglądać będzie. No ale z tego, co Kasia opowiada, to będzie mega fajnie. I ja już na maksa nie mogę się doczekać. Dobrze, ale przejdźmy do najważniejszego, czyli do włóczek. I jeżeli chodzi o włóczki, to jest to właśnie współpraca, którą rozpoczynam z Kasią. Powtarzam to słowo współpraca, ponieważ chcę to zaznaczyć, żebyście o tym wiedzieli. Gdzieś tu pewnie mignie jakaś informacja, że tak właśnie jest. Rozpoczynam właśnie tę współpracę z Kasią, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Właśnie też z powodu tego, że tak sobie lokalnie tutaj działamy we Wrocławiu. Ja cieszę się na wszystkie sklepy stacjonarne we Wrocławiu, więc tak, do rzeczy. Rozpocznę sobie od włóczki. W ogóle jeżeli chodzi o sklep u Kasi, to jeżeli wejdziecie sobie do niej na stronę, to zobaczycie, że w większości ona posiada w swoim asortymencie włóczki od firmy Sandnes Garn i Pascuali. Sandnes Garn to są włóczki norweskie, a Pascuali to są włóczki niemieckie. Są tam jeszcze jakieś, widziałam, inne włóczki, ale w większości właśnie jest to Sandnes Garn i Pascuali.
I dzisiaj powiem Wam trochę o Sandnes Garn i trochę Wam powiem o Pasquali. Sandnes Garn to są to włóczki, które oczywiście wszyscy uwielbiają ostatnio, bo po prostu jest hit. Ja kocham ostatnio włóczki Sandnes Garn, zakochałam się w tych włóczkach. Praktycznie wszystkie moje ostatnie projekty są właśnie wykonane z włóczek z tej firmy. No i słuchajcie, pierwsza włóczka, jaką Wam dzisiaj pokażę, to włóczka Thin Line. To jest Thin Line i to jest włóczka, słuchajcie, bardzo cieniutka, taka bardzo wakacyjna, bym powiedziała. Jest ona przeznaczona na druty 3 mm, chociaż powiem Wam szczerze, że jak ją się dotyka, to ona jest tak cieniutka, że ma się ochotę wziąć jeszcze mniejsze druty niż te 3 mm. Ona tutaj ma w swoim składzie, słuchajcie, 53% bawełny, 33% wiskozy i 14% lnu. Jest bardzo, bardzo przyjemna i w 50 gramach 220 metrów mamy. Tak ona wygląda, ja mam ją w takim kolorze. W ogóle tego lata planuję dla Was zrobić dwa topy na pewno. I nie wiem, czy przypadkiem to się nie skończy tak, że to będą dwa topy właśnie z tej włóczki. Ja mam 4 moteczki właśnie w tym kolorze od Kasi i będę sobie działała. Bardzo fajny kolor, taki jasny i taki bardzo przyjemny. Jeszcze Wam powiem kolor, to jest 10-15. Jeżeli ktoś ma ochotę, kolor numer 10-15. Tak. I bardzo ważna rzecz. Ja już zrobiłam dla Was próbki niektórych włóczek, dlatego chcę Wam również pokazać. Właśnie tej włóczki zrobiłam próbkę i wygląda ona tak. Tak właśnie ona wygląda. Bardzo jest taka właśnie lejąca jest ta włóczka, taka mięciutka. Wydaje mi się, że właśnie będzie idealna właśnie na letnie udziergi. Tutaj jeszcze tylko chcę Wam powiedzieć, że ona dosłownie leciutko się zbiegła po praniu. Leciutko, czyli nie rozciągnęła się, a troszeczkę bardziej leciutko, bo o jedno oczko, czyli prawie, prawie nic. Tak. Już niedługo zacznę pracę nad tym topem. Kolejna włóczka, moi drodzy, to jest BabyUll Lanet. Tak ona wygląda i mam ją, słuchajcie, w paru kolorach. To jest włóczka 100% merino od właśnie Sandnes Garn. Jest to włóczka Superwash.
I jest ona przeznaczona na druty od 2,5 do 3 mm. I to jest właśnie ciekawostką. Zawsze dla mnie to jest ciekawostką, bo na przykład ta włóczka jest przecieniutka, naprawdę. I jak się by zestawiło te dwie włóczki obok siebie, to widać, że one są, że ta lniana jest bardzo cieniutka, o wiele cieńsza, a jednak tutaj mamy druty 3 mm, a tutaj od 2,5 do 3. Tak, tutaj jeżeli chodzi o, tak, mamy 50 gramów i 175 metrów. Bardzo ładna i bardzo przyjemna włóczka. Jak wejdziecie sobie na stronę, to zobaczycie, że jest bardzo dużo kolorów. Warto jest zobaczyć sobie, ponieważ myślę, że można zginąć w tych kolorach. Ja dostałam od Kasi tutaj, no, różne kolory. Zobaczcie, mam tutaj właśnie ten. Mam tutaj taki kolor. Taki. No teraz Wam będę pokazywała kolorki, słuchajcie. Taki. I taki mocno, no nie wyszło mi to, <laughs> mocno brązowy. Tak to wygląda. Bardzo mi się, a jeszcze jest taki w ogóle super jasny, super biały. O. Bardzo mi się podoba ta włóczka. Myślę, że może coś w paski zrobię, może jakiś sweterek w paski. Jeżeli chodzi o kolory, to bardzo mi się spodobał ten kolor, bo on jest taki nieoczywisty. To jest taki kolor moim zdaniem nieoczywisty. Nawet ciężko powiedzieć, co to jest za kolor. Z jednej strony on wygląda, jakby to był brązowy, z drugiej strony jakby był taki... No tu chyba w kamerze nawet wygląda, jakby był taki ciemnoróżowy, taki brudny, bardzo brudny, różowy połączony z brązowym. No ciężko powiedzieć, ale bardzo, bardzo mi się podoba. To jest kolor numer 4043. Oraz jeszcze jeden kolor mi się bardzo podoba, na który zwróciłam uwagę. To kolor 2650. On jest taki melanżowy. On jest niby taki szary, połączony właśnie z brązowym i jest taki, bym powiedziała, właśnie melanżowy. Bardzo, bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o próbkę, robiłam ją na drutach 3 mm i tak ona wyszła, tak ona wygląda. Bardzo fajnie wyszła. No tutaj akurat nie ma dla mnie żadnego zaskoczenia, jeżeli chodzi o włóczkę merino, właśnie Sadness Garn na druty 3 mm, taką cieniutką, to po prostu te oczka wychodzą równiutko, bardzo przyjemnie. Ta włóczka, czy ona się rozciągnęła? Nie, ona się troszeczkę dwa oczka zbiegła, jeżeli chodzi właśnie o tę próbkę.
Jest bardzo fajna, bardzo elastyczna, bardzo przyjemna. Jest niegryząca, to jest merino, moi drodzy, i to nie gryzie, to nie może gryźć po prostu, nie ma takiej opcji. Tak wygląda i no, bardzo mi się to wszystko podoba tutaj. Lecimy, słuchajcie, dalej. Lecimy, słuchajcie, dalej. W ogóle powiedzcie mi, co wy byście zrobili z tej włóczki tej, właśnie co przed chwilą powiedziałam, Baby Lanet, czyli merino. Co byście zrobili, jakbyście mieli tyle kolorów? Bo właśnie przyszło mi do głowy, że mogłabym zrobić właśnie taki sweterek w paski, ale może wy macie jakieś inne pomysły. I teraz jeszcze mi się przypomniała bardzo ważna rzecz. Patrzcie, dobrze, że wróciłam do tej BabyUll Lanet, ponieważ mam dla Was kod rabatowy właśnie od Kasi z Między Drutami. Mam dla Was kod rabatowy, który upoważnia Was do zniżki na 10% na tę włóczkę, tylko na tę włóczkę, 10%. Kod nazywa się DAGNA10 i będzie obowiązywał do końca maja. Ok? Do końca maja Dagna 10, włóczka BabyUll Lanet. Dobrze. Lecimy, moi drodzy, dalej. Przechodzimy sobie do tej kolejnej marki włóczek oczywiście, która nazywa się Pascuali. Pascuali to jest niemiecka firma. O, i ja tutaj mam dla Was Suave Cotton. To jest włóczka, która jest po prostu przeciekawą włóczką. Totalnie jestem zaskoczona czymś takim, co tutaj mamy, ponieważ to jest 100% bawełny. Wiecie, jak bawełna wygląda, prawda? No każdy wie, bo na pewno pracujecie na bawełnach. Teraz idzie wiosna, lato, to w ogóle. Bawełna zazwyczaj jest taka ciężka, bym powiedziała, a tutaj jest takie, nie wiem, czy to tutaj zobaczycie, ale to są takie włoski, to jest takie puchate, to jest takie jakby Drops Air albo Kid Silk, coś takiego. No niesamowite właśnie to jest przez te tutaj włoski. Dodatkowo Wam powiem, że to jest mięciutkie, milutkie, niesamowite to jest naprawdę. Musicie sobie spróbować tego, musicie dotknąć to w jakiś sposób, bo to jest po prostu przemilutkie, przecudowne. Ja po prostu to otworzyłam i mówię, no wow, jaka fajna włóczka, a później zobaczyłam, że to jest bawełna i to jest po prostu niemożliwe. Tutaj Kasia tak fajnie mi napisała, że to wizualnie jest jak dmuchana alpaka, w dotyku jak kaszmir, a fizyczne właściwości bawełny. No i dodatkowo jeszcze mi napisała, że 100 gramów wystarczy na bluzeczkę bez rękawów czy top w rozmiarze M. 100 gramów, a tutaj mamy 25 gramów tutaj.
Czyli będzie bardzo leciutko, bo ta włóczka jest bardzo leciutka, naprawdę. No i producent zaleca druty 4 mm. Ja mam tutaj kolor 84. Bardzo mi się to podoba. Dostałam 4 moteczki od Kasi i się po prostu zastanawiam, co mogłabym z tego zrobić. To jest takiego puszka. No jestem ciekawa, co wy byście napisali, co byście zrobili z takiego puszka. Jeżeli chodzi o próbkę, próbka wyszła mi taka. Próbka jest krzywa, to jest oczywiste, jeżeli chodzi o moją pracę z włóczkami puchatymi, włoskowatymi i w ogóle tego typu. Zawsze mam krzywe oczka w takich dzieninach. No niestety nic na to nie poradzę. Tak ona wyszła i powiem Wam, że jest niemożliwe. To jest przemega, naprawdę bardzo fajne. Bardzo fajne, jestem bardzo ciekawa, co Wy byście z tego zrobili. Tu jeżeli chodzi o to, czy ona się rozciągnęła, to się rozeszła o jedno oczko, czyli nie bardzo jakoś, ale oczywiście wiadomo, że jeżeli mamy coś większego, jak na przykład większy sweter, czy nie wiem, bluzkę, no to pamiętajcie, jeżeli chodzi o te próbki, że one też nie są takie, wiecie, 100%. To jest próbka 10 cm, a zupełnie inaczej jest, kiedy macie jakąś dużą rzecz, dużą dzianinę, bo ona się przecież rozciąga, zupełnie inaczej pracuje i tak dalej. To jest mega. Bardzo Wam polecam. Lecimy dalej, mamy precelka. Słuchajcie, dostałam precelka od Kasi, to też jest firma Pasquali i ten precelek to jest Pinta. Pinta, która jest zrobiona z włóczki merino, rami i jedwabiu. Tak wygląda. Bardzo ładny, słuchajcie, kolorek, taki morski bym powiedziała. Bardzo ładnie to wygląda. I tutaj jeżeli chodzi, ile tutaj tego wszystkiego jest, mamy 60% wełny, mamy 20% jedwabiu i 20% rami. Musiałam sprawdzić, czym jest ta ramia, bo powiem Wam szczerze, że nie wiedziałam. Ramia to jest włókno naturalne, pochodzenia tam pochodzi z jakichś łodyg pokrzywowatych. Ważne, że jest naturalne to włókno. I teraz uwaga, ponieważ jest to włóczka typowo skarpetkowa. Producent właśnie chciał, aby to była włóczka typowo skarpetkowa, jednak normalnie przy włóczkach skarpetkowych dodaje się ten dodatek nienaturalnego czegoś, tak? Nienaturalnego jakiegoś tam dodatku, jest jakiś dodatek taki, żeby skarpetka była bardziej trwała, żeby dłużej nam służyła, żeby trzymała to wszystko ze sobą, wiadomo. No ale producent tutaj chciał nadal zrobić fajną włóczkę skarpetkową, ale żeby była w 100% naturalna. Dlatego właśnie dodał ten dodatek rami. Jest ten dodatek rami. Podobno ramia To jest takie włókno, które fajnie będzie trzymało tę naszą skarpetkę, które może zastąpić nam to włókno nienaturalne, które normalnie jest wrzucane do skarpetkowej włóczki. Czyli coś bardzo ciekawego, coś takiego innego. Tutaj jeżeli chodzi o to, ile czego potrzebujemy, to jest napisane, że na skarpetki w rozmiarze 38 potrzebujemy 100 gramów takiej włóczki, czyli dwa moteczki, ponieważ jeden motek ma 50 gramów, ja mam dwa takie precelki, na pewno zrobię z nich skarpetki, chyba że coś mi strzeli do głowy, bo czapka również mogłaby być fajna z takiej włóczki. Ktoś z Was mi napisał, że robił z tej włóczki Sophie Scarf od Petit Knit i że jest przemilutka, no bo ona jest przemilutka. I naprawdę, jeżeli szukacie włóczki na Sophie Scarf, ponieważ różne włóczki Was gryzą tutaj, szczególnie przy szyi, ciężko Wam jest coś znaleźć, no to tutaj macie idealną, fajną włóczkę, właśnie ta Pasquali Pinta. Tutaj mamy druty od 3 do 4 mm. No i tak jak powiedziałam, w 50 gramach mamy 212 metrów. Kolor jeszcze Wam powiem. Kolor mamy 108. Bardzo ładna włóczka w takim właśnie morskim kolorze. Zawsze się śmieję, że z takich precelków można sobie takie kolczyki zrobić. Tak. Nie robiłam próbki. Nie robiłam próbki z tego, ponieważ nie chciałam rozplątywać tych precelków, no nie chciałam robić próbki z tego, ale myślę, że to po prostu będzie piękne. I przechodzimy, słuchajcie, powoli do końca, ponieważ mam jeszcze jedną włóczkę dla Was, która jest po prostu dla mnie hitem. Uwielbiam. Uwielbiam. Tu mi zaczyna niteczka wychodzić, więc muszę uważać, żeby mi się tutaj nic nie... Zobaczcie. Tak wygląda włóczka. I jest to Bilum Butterfly. Przepiękna włóczka, przepiękne farbowanie. I tutaj mamy 70% merino, 20% jedwabiu i 10% kaszmiru. 400 metrów w 100 gramach, druty 3,5 do 5 mm. To jest przecudowne. I słuchajcie, ja widziałam oczywiście tą włóczkę już wielokrotnie u Kasi, ponieważ Kasia z tej włóczki zrobiła swoją chustę, tą ze wzoru Stevena Westa, Honey Camp. Honey Camp. Ona robiła dwie takie chusty, jedną robiła mniejszą, drugą robiła większą. Tą mniejszą robiła z motka 100-gramowego i większą robiła z motka 200-gramowego, ponieważ u niej w sklepie możecie dostać i motek 100-gramowy, i motek 200-gramowy.
Wrzucę Wam tutaj filmik, co to za chusta, którą Kasia robiła, ponieważ gdzieś tam nagrałam ją na targach Wool Fashion i wiem, że Wam się totalnie spodoba. Moim zdaniem to jest po prostu przepiękne. Co jest ciekawe w tej włóczce, to to, że Kasia mi napisała, że przejścia kolorów będą płynne, totalnie płynne, czyli nie będą takie jak na przykład w kokonku, bo w kokonku te przejścia jednak widać, są takie mini paseczki, nie widać jakoś bardzo, ale jednak są te paseczki, a tutaj mamy przejścia takie płynne, nie będzie żadnych pasków, wszystko będzie fajnie przechodziło te kolory. I właśnie planuję zrobić tą chustę Stevena Westa kiedyś, jak będę miała czas, no po prostu tak niestety jest. Muszę sobie tylko dokupić włóczkę, tą, która będzie tymi plastrami miodu, ponieważ z tego wyjdzie sama chusta, jeszcze te plastry miodu trzeba zrobić. Więc to. No i też oczywiście z tego nie robiłam próbki, no bo nie chciałam tego rozwijać. To tak pięknie wygląda, naprawdę po prostu uwielbiam tą włóczkę, jest przecudowna. Nie mogę się doczekać, aż będę miała chustę z tej włóczki. Zobaczcie, jaka będzie kolorowa. No będzie przecudowna, po prostu będzie przecudowna. I słuchajcie, mamy z Kasią dla Was niespodziankę, więc wchodźcie do mnie i do Kasi na Instagram. I słuchajcie, tam czeka na Was niespodzianka, ponieważ będzie dla Was konkurs i będzie można wygrać taki właśnie motek od Kasi. Od Kasi z Między Drutami. Słuchajcie, ja jestem w tym zakochana. Zobaczcie, jak to fajnie tutaj wygląda. Po prostu ja muszę teraz kolory. Właśnie ostatnio zdałam sobie sprawę, że nie mam nic kolorowego. No mam jakieś tam czerwone swetry zrobiłam, ale chciałabym chyba więcej. Jakiś żółty by mi się przydał, chabrowy ostatnio bardzo mi się podoba, zielony, jakiś taki butelkowy bym chciała. Ja mam wszystko białe, szare, czarne. Tak. No i moi drodzy, wszystko Wam tutaj powiedziałam, wszystko Wam opowiedziałam. Pamiętajcie o... Bardzo szybciutko to poszło, no szybciutko to poszło. Słuchajcie, pamiętajcie o kodzie rabatowym na włóczkę BabyUll, wow! Na włóczkę BabyUll Lanet. Pamiętajcie o kodzie rabatowym właśnie na tę włóczkę. Ok, macie 10%, Dagna 10 do końca maja. Polecam Wam skorzystać z tej promocji. Pamiętajcie, że włóczka Merino jest włóczką całoroczną.
Ok? Dobrze. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie markę Między Drutami, czy korzystacie z ich włóczek albo z jej włóczek, bo to Kasi w sumie marka jest. Czy korzystacie, czy planujecie przyjechać do Wrocławia na otwarcie przestrzeni, albo w ogóle czy macie chęć przyjechać i zobaczyć później, jak już to będzie otwarte. Dajcie mi koniecznie znać, która włóczka spodobała Wam się najbardziej, z której byście coś zrobili i co to by było, i co byście zrobili z tych włóczek kolorowych, właśnie tych BabyUll Lanet, ponieważ mam ich parę motków, co byście z tego zrobili. Dajcie mi koniecznie znać. Ja Was zapraszam do Kasi Między Drutami na stronę, przeglądnijcie sobie, co Kasia ma i dziś już życzę Wam udanego dnia i udanego weekendu, który już się zaczął. Buziaki. Pa!